Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który zainteresuje część z Was. Dla części z Was może będzie nieprzydatny, ale zawsze możecie polecić to komuś znajomemu. Dzisiaj hit, hit, hit pieluszkowy. Dzisiaj będzie o pieluszkach. W Rossmannie pojawiły się pieluszki ekologiczne, ale nie dość, że ekologiczne, to jeszcze są biodegradowalne, czyli możecie je potem wyrzucić na kompost i nie dość, że pupa waszego dziecka jest w super stanie, to jeszcze dbacie o środowisko. Można je po prostu rozłożyć i nie produkujecie śmieci. I zanim zacznę mówić o tych konkretnych pieluszkach, będzie wstęp ogólnie pieluszkowy, bo myślę, że warto zapoznać się z, z tematem, dlaczego warto zainwestować w pieluszki ekologiczne. Moja przygoda z pieluszkami zaczęła się ponad sześć lat temu, więc już troszeczkę sporo. Wtedy ta świadomość ekologiczna była troszeczkę mniejsza i ja też byłam zielona, jeżeli chodzi, chodzi o takie tematy. W każdym razie dostałam razem z wyprawką od koleżanki troszeczkę pieluszek wielorazowych. I wtedy gdzieś zaczęłam, zaczęłam zgłębiać temat. Też okres ciąży był takim czasem, kiedy w ogóle zaczęłam zainteresować się kosmetykami naturalnymi, rzeczami, które są bardziej naturalne, przyjazne i po prostu, i po prostu zdrowsze. Więc tak zaczęła się ta przygoda z pieluszkami wielorazowymi. Też troszeczkę sobie ich, ich dokupiłam i je stosowałam i byłam całkiem zadowolona. Problem zaczynał się w momencie wyjazdu, bo jeżeli kiedyś mieliście styczność z pieluszkami wielorazowymi, no to on je trzeba prać, tak? Czyli w momencie, gdy dziecko zmoczy pieluszkę, trzeba ją gdzieś zapakować, trzeba mieć zapas tych pieluch. No i bywa to, to troszeczkę problematyczne, może niektóre osoby sobie jakoś, jakoś lepiej z tym radzą. W każdym razie dla mnie wyjazdy z pieluszkami wielorazowymi były, były po prostu kłopotliwe. I razem z tymi wyprawkami dziecięcymi dostałam też troszeczkę pieluszek jednorazowych, takich standardowych firm, bo koleżankom urosły dzieci i musiały zmienić pieluszki na po prostu większy rozmiar. I podostawałam tutaj jakaś jedna trzecia opakowania, tu pół opakowania i tak miałam przegląd różnych firm. Firm tutaj nie będę wymieniać, <laughs> żeby ktoś nie miał do mnie pretensji. W każdym razie przerobiłam firmy pieluszkowe praktycznie wszystkie, począwszy od takich standardowych, marketowych, po te super ekskluzywne, reklamowane. Niestety efekty stosowania tych pieluszek były tragiczne. I tak jak mówię, na co dzień stosowałam wielorazowe i te jednorazówki ym, testowałam tylko na wyjazdach. Niestety efekt był taki, że pupa była czerwona, podparzana i ogólnie była tragedia.
I wtedy zaczęłam też troszeczkę więcej czytać, szukać, w czym problem. Bo niektórzy uważali, że, że przesadzam, że się męczę z tym wielorazowymi i po co na co. Jednak jak zaczęłam zgłębiać temat, to okazało się, że jest tak jak ze wszystkim, tak? Producent chce zadowolić klienta, czyli w tym wypadku rodzica, czyli pieluszki mają być chłonne. Chodzi o to, żeby dziecko mogło jak najdłużej leżeć w pieluszce, żeby nie płakało, żeby nie miało mokro i żeby rodzice mieli święty spokój. Niestety odbywa się to kosztem, kosztem zdrowia dziecka. Pieluszki te nie dość, że zawierają tony plastiku, żeby tam nic nie powyciekało, to jeszcze mają różne specjalne wkłady, wkłady chłonne, jakieś żelowe i tak dalej, które są po prostu naładowane chemią. Podlinkuję Wam artykuł, który wtedy napisałam, tam też przytaczam tabelkę, co zawierają te wszystkie pieluszki standardowe, jednorazowe. Jest to naprawdę masakra, są tam i metale ciężkie i różne inne dziwne substancje, z którymi dorosły człowiek nie chciałby mieć nic wspólnego, a co dopiero pupa nowonarodzonego dziecka, które dopiero styka się z tym światem. I wtedy zaczęłam interesować się pieluszkami eko. Tak jak teraz możecie w Rossmannie zdobyć coś takiego, to ja się trochę spóźniłam, bo jakieś siedem lat temu w Rossmannie były ekologiczne pieluszki, jednak świadomość ekologiczna społeczeństwa była dosyć niska, więc widocznie się nie sprzedawały. I krótko przed narodzeniem się mojego dziecka <laughs> pieluszki zostały wycofane z Rossmanna. Na szczęście mam przyjaciółkę, która mieszka w Niemczech i wtedy ona była moim dostawcą pieluszek. I gdy przyjeżdżała do Polski na święta, urodziny, imieniny, różne, różne okazje, to zawsze miała pół bagażnika wypełnionymi, wypełnionego pieluszkami dla mnie, e, właśnie tymi rossmannowskimi. E, Paradoksalnie pieluszki te były też dostępne w Czechach, więc jak kiedyś byłam w górach, to e, skoczyliśmy e, do Rossmanna czeskiego i tam też nabyliśmy zapas tych pieluszek. Pieluszki ekologiczne też pojawiały się, zaczęły się później pojawiać w drogeriach ekologicznych i później nawet na Allegro. Były też pieluszki bambusowe, tylko że nie były one biodegradowalne tak jak te. To jedna kwestia, ale też były bardzo, bardzo drogie, tak? Bo wtedy ten rynek był wąski, mało osób kupowało chyba te ekoprodukty, więc ceny były koszmarne. No ale gdy przestawiłam się na produkty eko, to temat odparzeń, jakiejś zaczerwienionej pupy minął. Więc wtedy stosowałam naprzemiennie, w zależności od tego, czy, czy siedziałam w domu, czy był bardziej intensywny dzień jakiś z wyjazdami, to naprzemiennie używałam tych pieluch wielorazowych i jednorazowych ekologicznych.
A teraz jest dużo lepiej. <laughs> Dużo lepiej, rynek się poszerza i doczekaliśmy się, doczekaliśmy się właśnie tych rossmannowskich, rossmannowskich pieluszek, które pojawiły się tak naprawdę kilka miesięcy temu i które dostałam od Rossmanna do, do pokazania Wam i, i do podzielenia się, o co, o co w tym wszystkim chodzi. Są to pieluszki, jak tutaj ładnie sobie przeczytacie, są wykonane ze zdrowego i w stu procentach biodegradowalnego włókna bambusowego. Czyli nie macie tu tego całego, za przeproszeniem, syfu, który znajdziecie w standardowych pieluszkach. Nie ma tu tych wszystkich jakichś substancji chemicznych, żelujących, metali ciężkich i tak dalej, tylko macie po prostu bambusa. Jedyny element, który jest, nie jest naturalny i który Wam się nie rozłoży, są to rzepy. Zaraz rozpakuję i pokażę Wam, pokażę Wam te pieluszki. I przed, jeżeli chcecie skompostować pieluszkę, to musicie tego rzepa po prostu odsunąć, odkleić i, i, i wyrzucić do, do plastiku, a cała reszta pieluszki się, się rozkłada. Czyli z jednej strony pupa waszego dziecka nie będzie dostawała tych wszystkich substancji chemicznych, z którymi styka się w innym wypadku, czyli odpadają Wam problemy z jakimiś odparzeniami, zaczerwienieniami i, i różnymi innymi problemami i skórnymi i innymi, bo to nie jest tylko tak, że jeżeli używacie um, pieluszek, że są odparzenia, bo czasami dziecko nie jest aż tak wrażliwe i nie będzie na to reagowało, ale chodzi o to, że przez skórę te wszystkie niefajne substancje dostają się do krwiobiegu um, i mogą też skutkować innymi, innymi efektami, też alergiami na przykład pokarmowymi, um, albo czym innym, tak, bo te metale też kumulują się w naszym organizmie, o czym się oczywiście nie mówi. Um, Tutaj y, możecie sobie poczytać z tyłu opakowania, o co, o co tutaj chodzi. Um, Zdrowie i natura na start, czyli tak, nie mamy podrażnień, um, pieluszki są naturalnie oddychające. Ja aktualnie <laughs> nie mam, nie mam, nie, nie testowałam na, na żywym ciele, że tak powiem, ale konsultowałam przed nagraniem filmu temat z mamami, które kupują i używają tych pieluszek i są bardzo z nich, z nich zadowolone. Rzeczywiście pieluszki są droższe niż standardowe, ale warto, myślę, że warto, warto w nie zainwestować.
Generalnie tutaj ta paczka ma dwadzieścia pięć sztuk, to jest akurat paczka na trzy do ośmiu kilogramów, czyli na takiego maluszka. I ta paczka kosztuje właśnie w okolicach, w zależności znowu, czy traficie na promocję, bo ostatnio była w Rossmannie promocja i pieluszki te można było zdobyć za niecałe dziewiętnaście zł-, za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć czy osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w każdym razie poniżej dwudziestu złotych taka paka. Generalnie później chyba te większe rozmiary tam kosztują chyba około trzydziestu złotych. Wychodzi mniej więcej złotówka za pieluszkę, tak? Czyli trochę to z jednej strony kosztuje, ale wydaje mi się, że nie jest to aż taki koszt, który, który by utrudniał, utrudniał życie. Tak jak Wam opowiadałam w moim, w mojej przygodzie z pieluszkami sprzed tych dobrych paru lat, używałam systemu mieszanego, tak? Więc jeżeli chodzi o budżet i tego typu rzeczy, to możecie właśnie stosować system mieszany, tak? Czyli zaopatrzyć się w pieluszki wielorazowe i używać ich na co dzień, natomiast przy okazji właśnie jakichś wyjść, wyjazdów, czy na przykład na noc używać tych pieluszek BAMBIBOO. Mama, z którą rozmawiałam, właśnie opowiadała mi, że generalnie stosuje wielorazówki, a te pieluszki stosuje na noc, żeby nie wstawać tak często do dziecka, zmieniać pieluszkę. I na wyjazdy właśnie, żeby mieć, żeby mieć po prostu święty spokój. Zaraz Wam pokażę, otworzę paczkę i pokażę Wam, jak taka pieluszka, pieluszka wygląda. Pieluszka wygląda tak. Wygląda tak i tutaj ma te rzepiki. Rzepiki ma tutaj. I rzepik jest tą częścią, którą, którą musicie później usunąć. Tak, tu macie rzep i później po zużyciu rzep po prostu wrzucacie do plastiku. E, natomiast pieluszkę można recyklingować. Pieluszka, jak widzicie, jest prosta, tak? Nie ma tu żadnych dziwnych kolorów i, i, i wypełniaczy. Jest mięciutka, prościutka. Ehm, to jest też tak, że ym, dziecko będzie reagowało tak, gdy będzie miało mokro, bo te pieluszki standardowe mają tą substancję żelującą, że dziecko nawet nie wie, kiedy ma mokro. Natomiast tutaj y, dziecko jak zrobi siusiu, będzie, będzie nam to sygnalizowało, co moim osobistym zdaniem jest, y, jest dobre, bo dziecko wie, kiedy siusia. E, a paradoksalnie te pieluszki takie, które odcinają dziecko od jego y, własnych funkcji fizjologicznych, powodują coś takiego, że bardzo trudno jest później dziecko odpieluszkować. Natomiast jeżeli stosujecie naturalne pieluszki, to dziecko wie, kiedy siusia, sygnalizuje, kiedy ma mokro i samo uczy się, kiedy, kiedy po prostu, kiedy po prostu siusia. Tutaj też przed zrecyklingowaniem ten napis Napis firmowy też należy zdjąć, to jest taka naklejka, którą się ściąga. Więc pieluszka jest, jest bardzo prosta. Ma tutaj te standardowe tak gumeczki, że gdzieś tam kupa nie wyleci bokiem, więc jeżeli chodzi o trzymanie się na pupie i tego typu rzeczy, to działa tak samo jak każda inna pieluszka. Z tej rozmowy z, z mamą, która stosuje, stosuje te pieluszki, dowiedziałam się, że po prostu po takim intensywnym, <laughs> intensywnym siusiu, po prostu czasami pieluszka jest jakby lekko wilgotna na zewnątrz, nie przecieka, ale jakby się od, odczuwa, tak, że, że jest pewna wilgoć. To wskazuje na to, że te pieluszki oddychają, tak, że to nie jest po prostu zapakowane w plastik, że nic wam nie wyleci. Więc to też po prostu należy zmieniać dziecku pieluchę po, po tym, gdy się załatwi, tak? W takich pieluszkach nie ma opcji, że będziecie trzymać dziecko w pieluszce przez cały dzień, bo zdarzają się takie historie, że ludzie kupują pieluchy te takie żelowe, bardzo chłonne i potem dzieciak chodzi z pieluchą na wysokości kolan, co nie jest dobre ani dla jego zdrowia i higieny, i higieny, jak i też dla jego też ruchu, ruchu i, i no, obciążenia po prostu ciała, tak, bo nosi jakiś kurczak żelowy kloc naciągnięty własnymi siuśkami, więc nie jest to smaczny temat. E, więc tak, rzepy są regulowane, nie ograniczają ruchu dziecka, możecie dopasować, e, dopasować do rozmiaru maluszka, tak, też rozmiarówka jest, jest duża, od, tutaj jest akurat, tak jak mówiłam, dwójka, zaczyna się od, zdaje się, jedynki dla takich maluszków, wcześniaczków. To jest chyba od dwa coś do pięciu kilo, później jest to i później aż do, do dużych dzieci. Więc rozmiarówka jest, jest bardzo szeroka. Tutaj widzę też, że jest wskaźnik wilgotności, że jakiś kolor się w międzyczasie zmienia, żeby zmienić pieluszkę. Tak jak mówię, no nie miałam okazji testować, e, <laughs> więc na razie mam mm, raporty innych mam, ale myślę, że warto, warto wypróbować. E, poza tym dbaniem o tą pupę dziecka, tak, bo tak jak mówię, konsultowałam i rzeczywiście nie ma żadnych odparzeń, wszystko jest fajnie i, i ta pupa oddycha, tak, nie, zapyk- nie, za, nie pakujemy dziecku pupy w plastik, tak, bo tak naprawdę gdy kupujecie standardowe pieluszki jednorazowe, to macie, dziecko cały dzień jest w plastiku. E, tutaj ta skóra oddycha i, i wszystko odbywa się naturalnie, e, więc, e, więc troszeczkę inaczej to wszystko funkcjonuje.
Widzę, że słońce zaszło, mam nadzieję, że jeszcze widać, widać mniej, widać, widać co słychać, co mówię, to na pewno słychać. Więc tutaj pierwsza kwestia, kwestia zdrowej skóry. Druga kwestia, kwestia tej biodegradowalności. Tak jak też konsultowałam z mamami, które używają tych pieluszek, ci, którzy mają właśnie przestrzeń, mają ogródek i mają możliwość kompostowania, mogą wyrzucić po prostu tą pieluszkę na kompost. Też niektórzy po prostu wykopują dziurę w ziemi i, i wrzucają te pieluszki jakby osobno i później je, je zakopują, bo te pieluszki się po prostu, po prostu rozłożą. Ale nawet jeżeli nie macie możliwości wyrzucenia tych pieluszek na kompost, tylko wyrzucicie je standardowo do śmietnika, to i tak chodzi o to, że te pieluszki nie będą się, nie będą leżały na tym wysypisku w nieskończoność, tylko po prostu się szybciej rozłożą. Nie wiem, jak to jest z wyrzucaniem tych pieluszek do takich miejskich, miejskich kompostowników, bo wiem, że na osiedlach ustawiane są takie komposty na, na odpadki takie kuchenne, typu jakieś obierki i tak dalej. Nie wiem, czy wolno tam wyrzucać pieluszki, to już myślę, żeby trzeba było się we własnym zakresie dowiedzieć od konkretnej firmy, która odbiera kompost. I razem z tymi pieluszkami dostałam też nowość do pokazania Wam. Um, Oprócz pieluszek Rossmann wprowadził chusteczki nawilż- nawilżane BAMBIBOO bambusowe. I tutaj znowu są to pieluszki do pupy, e, które są biodegradowalne, naturalne e, i też nie zawierają tych wszystkich dziwnych rzeczy, bo naprawdę e, na początku mi się wydawało, że przesadzam. <laughs> Kiedy te sześć lat temu kupowałam te ekologiczne chusteczki, potem trochę mi było żal kasy i, i, i w ogóle. E, ale jak zaczęłam czytać, co jest w tych standardowych chusteczkach nawilżających, to po prostu um, utwierdziło mnie to w przekonaniu, że wolę, wolę używać pieluszki eko. I tutaj znowu te pieluszki nie będą, nie będą powodować różnych, różnych podrażnień, bo są po prostu naturalne, tak? Też tutaj jest kwestia, że włókno bambusowe fajnie chłonie, czyli jeżeli macie oczyścić pupcie, to, no to jest, jest, jest to skuteczne. Tutaj niestety nie sprawdziłam, ile, ile te, ile te chusteczki kosztują, jest to nowość, więc jak byłam ostatnio w Rossmannie, to ich nie widziałam. A dostałam już wcześniej, <laughs> dostałam z wyprzedzeniem, żeby, żeby Wam je pokazać. Więc sprawdzę, jaka jest cena i, i dopiszę Wam, Wam pod filmikiem, ale myślę, że, że cena też nie jest, nie jest jakaś kolosalna. Tak jak mówię, ja używałam właśnie też ekologicznych chusteczek naprzemiennie, tak, bo w domu starałam się używać Po prostu myć dziecku pupkę wodą po, po załatwieniu się. I używałam wody, dodawałam do niej po prostu do ciepłej wody kilka kropli olejku herbacianego, bo olejek herbaciany ma takie działa, działanie dezynfekujące. I w warunkach domowych, w łazience zawsze to wszystko miałam pod ręką. Natomiast znowu w momencie wyjazdu, gdy musicie, gdy jesteście u kogoś albo jesteście gdzieś na zakupach i szybko musicie zmienić pieluchę, to trudno jest mieć przy sobie. Ja miałam takie sz-, właśnie szmatki wielorazowe, które prałam. One były po prostu zrobione z takich pociętych pieluszek. No i miałam tą wodę z olejkiem herbacianym i no tak jak na co dzień w domu to się sprawdzało, no to na wyjazdach nie dało się już tego za bardzo stosować. No może by się dało, ale, ale byłoby to bardzo, bardzo uciążliwe. I wtedy korzystałam właśnie z tych mokrych, mokrych chusteczek. Więc tutaj jest kwestia, jak, jak znowu, jak Wam wygodnie, tak? Ponieważ chusteczki takie ekologiczne są dużo naprawdę lepszym rozwiązaniem i nawet jeżeli często te chusteczki są rzeczywiście są dwa razy droższe niż te zwykłe, ale naprawdę różnica jest kolosalna. Te, które nie są ekologiczne, często zawierają pochodne benzyny i naprawdę bardzo różne dziwne rzeczy, z którymi, tak jak mówię, sami nie chcielibyśmy mieć styczności, a co dopiero skóra nowonarodzonego dziecka. Więc, no, więc dzisiaj taki zestaw, który Wam pragnę pokazać. Tutaj, tak jak zwykle, tutaj mamy w mokrych chusteczkach mamy to takie plastikowe zamykanie, um, więc chusteczki nie będą wysychały. I to chyba na tyle z ciekawostek. E, tak jak mówię, raport nie, póki co z drugiej ręki, <laughs> e, bo sama, sama jeszcze nie miałam możliwości testowania. E, ale myślę, że warto. Z tego mojego doświadczenia sprzed tych dobrych paru lat wiem, że warto inwestować w te produkty eko i, i naprawdę i skóra dziecka wygląda lepiej, dziecko lepiej się czuje, nie ma żadnych właśnie problemów, żadnych odparzeń. I, i też później, jeżeli właśnie chodzi o te używanie tych pieluszek jednorazowych, które nie są aż tak izolujące, tak nie izolują aż tak y, y, siuś, siuśków i, i kupki od skóry dziecka, to też łatwiej jest później dziecko um, odpieluszkować, bo po prostu czuje, kiedy załatwia swoje potrzeby fizjologiczne, co tak naprawdę jest czymś normalnym, a pakowanie pupy dziecka w plastik nie jest czymś normalnym. Takie przynajmniej jest moje zdanie. Jeżeli ktoś z Was testował te pieluszki, chciałby się podzielić swoimi opiniami, to zapraszam do, do komentowania. Jeżeli temat Wam się podobał, to możecie zasubskrybować kanał, nacisnąć dzwoneczek, żeby, żeby dowiedzieć się więcej, dowiedzieć się, kiedy będą nowe filmy na, na różne takie tematy około, około eko. I widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.